Siema, siedzę sobie nad zalewem i tak sobie dumam. Łapeczki, komentarze mile widziane. Zmieniłem miejscówkę, ponieważ tam na plac zabaw przyszły dzieciaki, strasznie krzyczą. Tutaj mam więcej spokoju. Nad czym, Nygus, tak debatujesz, nad czym tak rozmyślasz? Myślenie ci nie wychodzi. Może nie wychodzi. Najlepiej, co mi w życiu wyszło, to włosy. Jak widzicie, wyglądam jak papież. Do zakonu mógłbym się zapisać. Nad czym sobie myślę? Myślę sobie nad tym, co się teraz porobiło z kobietami. Z facetami też swoją drogą. Ja jestem już starej daty, pan w podeszłym wieku i pamiętam dokładnie te czasy, jak było kiedyś, kiedy nie było internetu. Jak się zapoznawało panie, jeździło się po mieście, wieczorem spacerowały, chodziły się do pubów i tak dalej. W ten sposób się poznawało ludzi, a nie tak jak teraz wszystko możesz załatwić przez internet. I tak sobie myślę, dlatego teraz tyle związków się rozpada. Wielu się zastanawia, jak to jest możliwe. Siedziała cały czas w domu, zajmowała się dziećmi i skąd ona sobie go wytrzasnęła? Jak doszło do tego, że znalazła sobie innego? Internet, słuchajcie, teraz nawet bez wychodzenia z domu, jak ma chwilę, wstawiła sobie pranie, obiad już się gotuje albo pizza w piekarniku, no to co? Może sobie troszeczkę polatać po internetach, Badoo, Sympatia i tak dalej. Miałem też te wszystkie portale. Ostatnio wam wspominałem, że znowu gdzieś tam się zalogowałem. Tak szybko jak się zalogowałem, tak szybko się wylogowałem, bo jak zacząłem dostawać propozycje, jak zobaczyłem, jakie panie do mnie piszą, to mi się odechciało. Słuchajcie, naprawdę można popaść czasami przez to wszystko w niezłego doła, ponieważ sobie myślisz, co się dzieje. Co się dzieje, czemu mnie żadna jakaś fajna nie chce i w ogóle. No ale w internecie, żeby się przebić w dzisiejszych czasach, gdzie panie mają takie ogromne wymagania, Już nie wspomnę o tym, że to jest nasza wina facetów. Już nieraz to wam powtarzałem, że teraz byle potwora znajdzie amatora, ponieważ są takie czasy, że wielu facetów jest zdesperowanych i łapią się po prostu pierwszej, lepszej gałęzi jak małpa w desperacji, obniżyli swoje wymagania i teraz nawet niezbyt piękna, pewnie jak się zaloguje gdzieś na jakimś takim portalu, dostaje może setki nawet serduszek dziennie. No i potem sobie myśli, wow, ale ja jestem po prostu odlotowa, ja mogę wybierać, przebierać. Takim się wydaje, słuchajcie. Przerabiałem to wszystko, ponieważ kiedyś użyłem nawet zdjęć mojej ex z plaży. Zrobiłem takie foteczki, poprzerabiałem, żeby jej twarzy nie było widać, gdzieś tam z boku coś zasłonięte, figura w bikini na plaży. I z ciekawości otworzyłem sobie taki, takie konto. Niby podałem się, że jestem kobietą. To było jeszcze z dziesięć lat temu, jak mieszkałem w Poznaniu, tak z ciekawości. Miałem swoje konto jako facet i pomyślałem sobie, o co tu chodzi. Mówię, z ciekawości się zaloguję, troszeczkę zakamufluję. Słuchajcie, dziennie nie wiem ile wiadomości, naprawdę było tego ogrom, nie chciało mi się nawet tego wszystkiego czytać. I wcale się nie dziwię, że potem paniom się wydaje, że jestem taka super odlotowa i mogę mieć każdego, skoro faceci są takimi desperatami, że masowo piszą, obniżyli swoje wymagania. Słuchajcie, ale jak to, że ona w domu z dziećmi i poznała kogoś, miała męża, wszystko było dobrze. Słuchajcie, wystarczy, że przyjdzie do niej jakaś koleżanka, posiedzą przy kawie, porozmawiają. Ta powie, no zobacz, obiad muszę ugotować, pranie zrobiłam, na zakupach byłam, przytyło mi się, Zośka, już mam prawie czterdziestkę, nie czuję się atrakcyjna.
Zośka do niej powie, słuchaj, przykładowo, imiona teraz wymyślam, żeby ktoś się nie czepił. Jak Danka. Przecież ty jesteś jak na swój wiek, na dwójkę dzieci, to jesteś super. Gdzie tam super, zobacz, tutaj boczki, już tu wszystko obwisło, kiecki na mnie nie pasują. Kobieto, ty możesz mieć niejednego jeszcze w twoim wieku. Ale co ty gadasz? Ale nie powiesz nikomu, coś ci pokażę. Wyjmie telefon i zobacz, zalogowałam się tu i tu, wstawiłam fotki, zaraz ci pokażę, ilu faciów do mnie pisze. No i jej pokazuje, zobacz, tu, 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 tu. Mówi, załóż sobie takie konto i się sama przekonasz, jaka jesteś super. No wiesz, ale mój mąż, a to, a dzieci, a ktoś mnie rozpozna, to wstaw takie fotki, żeby twojej twarzy nie było widać za bardzo, ustaw jako światło i tak dalej. Wiecie, można to wszystko troszkę przytuszować. Tak, żeby się nie dowiedział twój Franek przykładowo. No i słuchajcie, siedzi, myśli, nigdzie nie wychodzi za bardzo. Ten sam facio w chacie od ponad dwudziestu lat przykładowo. Wiadomo, że kobiety lubią się dowartościować. No to co? To zakłada sobie takie konto. A że faceci są teraz jak kamikaze, łapią wszystko jak leci, nie są zbyt wybredni, no to potem wypisują, słuchajcie, do niej, serduszka wysyłają. No i potem taka babeczka, która prowadziła zwykłe, normalne, zwyczajne, codzienne życie, nagle zaczyna jej się pod kopułą coś lęgnąć i zaczyna być wielką damą. Zaczyna stawiać w domu wymagania, zaczyna być pyskata, przestaje być potulna, ponieważ widzi, że ma możliwości, szanse u innych i sobie myśli, no dobrze, skoro ci nie pasuje, to sobie idź. Ja długo sama nie będę. Na twoje miejsce jest stu innych. Tak jak kiedyś było z szukaniem pracy, że wypad na twoje miejsce czeka pięćdziesięciu następnych. Tak kiedyś było. Kto to pamięta, to wie. Teraz o dobrego pracownika podobno jest bardzo ciężko. No i później takiej pani zaczyna się przestawiać, słuchajcie, wszystko, światopogląd zmienia.
No i robi się nieznośna. Robi się nieznośna. Facet po dwudziestu latach małżeństwa swojej kobiety po prostu nie poznaje. Danka, co w ciebie wstąpiło, o co ci chodzi? Zaczyna być roszczeniowa, coraz większe wymagania i tak dalej. No i potem wszystko się zaczyna sypać, no bo kto jest w stanie to wszystko wytrzymać? No i bardzo często, słuchajcie, myślę, jest to powodem właśnie tych wszystkich rozstań, tego, co się teraz dzieje. No niestety, kiedyś jakby siedziała w domu, nie byłoby tych internetów, wyszłaby gdzieś po bułki, no dobra, mogłaby kogoś po drodze poznać i tak dalej. Ale teraz droga jest uproszczona, co wcale nie oznacza, że zrobiło się to proste, bo żeby sobie znaleźć teraz kogoś takiego naprawdę do życia, na stałe, kto dotrzymuje ci kroku, kto idzie razem z tobą przez życie, a nie tylko stawia wymagania, a sam niewiele ma do zaoferowania, jest naprawdę ciężko. Jest naprawdę ciężko. Ja wam to powiem z własnej perspektywy. Praktycznie wszystko, co osiągłem, do czego doszedłem, co odłożyłem, co mam, zrobiłem to samemu. Osiągnąłem to wszystko pracując głową, rękoma, różnymi sposobami, ale żadna z moich ex w żadnych moich planach praktycznie mnie nie wsparła, nie uczestniczyła w tym. Wymagania miały. Są dwa samochody, a ja muszę nosić zakupy z Kauflandu. Prawo jazdy miała. Rzuciłem kluczyki, dowód na stół, mówię, proszę bardzo. Wsiadaj, jedź. Kup nawet cały bagażnik, jak będziesz pod blokiem, zadzwoń, zejdę, wniosę do góry. Ona nie pojedzie. Mówię, no to co? No, no to no o co ci chodzi, kobieto? To szoruj do sklepu, bo na śniadanie chleba nie ma, no. Proste, proste jak oddawanie moczu. No ale prawda jest taka życiowa, że wszystko jest G, poza wyjątkiem moczu. No niestety. Moim zdaniem ta technologia teraz, no fajnie, można sobie z kimś pogadać, można kogoś zobaczyć, można fotkę przesłać, można to.
Wiele upraszcza, ale też wiele, naprawdę nie wiem, czy więcej zrobiło to dobrego, czy więcej zrobiło to złego. Piszcie w komentarzach, jakie wy macie odczucia na ten temat. Takie jest moje zdanie, już nie wspomnę o tym, że koleżanki, które tam miałem w Niemczech i tak dalej, jak były gdzieś zalogowane, gdzie była możliwość przesłania zdjęcia, no to się troszeczkę naoglądały, naśmiały. Nieraz mi pokazywały, zobacz jaką fotkę dostałam. Prawie przez to wpadłem w kompleksy. Pomyślałem sobie, kurde, a ja myślałem, że mam rozmiar europejski, a to jest jakiś liliputek. No, także, ale tak ja wam wspominałem, przez przebywanie na tych wszystkich portalach naprawdę można popaść w niezłego doła, ponieważ człowiek się zaczyna zastanawiać, o co chodzi, czy ja mam w ogóle jakąś szansę kogoś znaleźć, ponieważ jest się bardzo ciężko przebić przez te setki wiadomości, czymś się wyróżnić, ponieważ te atrakcyjniejsze panie są pewnie zasypywane setkami wiadomości dziennie, a te nawet mniej atrakcyjne i tak pewnie dostają ich dziennie dziesiątki. Nawet te, które tobie nie odpowiadają, dlatego faceci mocno zaniżają swoje wymagania. Taka króciutka wrzutka ode mnie, taki filmik mi przyszedł do głowy. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, czy wam się nie podobało. Słoneczko mi tutaj z boku przygrzewa. Jest przyjemnie. Może dzisiaj wieczorkiem na ryby jeszcze, chociaż chodzę na rybę, ale nie wiem, czy mają strajk głodowy, czy co się porobiło. Nie chcą jeść, nie chcą brać. Może jak na tą porę roku jest im za ciepło. Może to nie jest zwyczajne, żeby o tej porze roku jeszcze była taka pogoda, ale sierpień był kiepski, dobrze, że wrzesień jeszcze jest sympatyczny, bo potem do wiosny będzie szaro, ponuro, będzie się ciągło jak papier toaletowy. Pozdrowionka.